Umowy najmu, na co zwracać uwagę? Na rynku funkcjonują trzy formy umowy najmu mieszkania. Zwykła umowa cywilnoprawna, umowa najmu okazjonalnego oraz umowa najmu instytucjonalnego. Między nimi są spore różnice. Zatem co trzeba wiedzieć, aby uniknąć niemiłych niespodzianek? Wspólną cechą wszystkich rodzajów umów najmu mieszkania jest to, że określają prawa i obowiązki wynajmującego, właściciela mieszkania, ale też najemcy. Rzecz jasna, nie ma tu mowy o tak zwanej wolnej amerykance, ponieważ zasady współpracy, prawa i obowiązki określa również Ustawa o ochronie praw lokatorów oraz Kodeks cywilny. Niezgodne z tymi przepisami rozwiązania w umowie najmu nie mają mocy prawnej. W praktyce oznacza to brak możliwości ich wyegzekwowania w sądzie w razie ewentualnego sporu. Oczywiście każdy rodzaj umowy najmu ma swoją specyfikę, a różnice dotyczące np. kwestii kluczowej, jaką jest możliwość pozbycia się najemcy zalegającego z czynszem mieszkania, najmu lub odmawiającego wydania lokalu. Która umowa zatem będzie najlepsza dla konkretnego najemcy? Należy zweryfikować założenia którymi i przepisy prawne, które obowiązują przy tych rodzajach umów. Oczywiście, od czego zależy rodzaj umowy najmu mieszkania? No oczywiście to właściciel mieszkania, czyli wynajmujący, zazwyczaj rekomenduje, podsuwa najemcy do podpisania umowy najmu w określonym kształcie, jako ta strona trochę z silniejszą pozycją w tym stosunku prawnym. Najemca może co najwyżej prosić o opracowanie innej umowy, zawnioskować o zmiany bądź zaproponować inny wzorzec umowny, bądź zrezygnować z takiej oferty. Więc albo rezygnujemy, albo próbujemy negocjować jej warunki bądź kształt tej umowy. Na przykład bardzo ważne zapisy, które niejednokrotnie podlegają negocjacji, to jest wysokość kaucji bądź wcześniejszego wypowiedzenia, bądź przesłanki umożliwiające rozwiązanie umowy bez okresu wypowiedzenia. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której należy wiedzieć. Otóż zwykła umowa, zwykłą cywilną prawną umowę najmu może zaproponować najemcy każdy wynajmujący, czyli zarówno prywatny właściciel pojedynczego mieszkania, jak i osoba lub firma, która wynajmuje mieszkania w ramach działalności gospodarczej. Z kolei umowę najmu okazjonalnego może wybrać tylko ten pierwszy wynajmujący, tak? Czyli ta osoba fizyczna, natomiast zaś umowę najmu instytucjonalnego wyłącznie przedsiębiorca lub firma.
Formy i czas trwania umowy najmu mieszkania. Na rynku póki co najczęściej stosowana jest umowa najmu lokalu mieszkalnego. Najpewniej dlatego, że nie jest obwarowana tyloma dodatkowymi procedurami, co umowa najmu okazjonalnego. Bardzo często też bywa tak, że jeżeli Państwo wynajmujecie mieszkanie za pośrednictwem agencji nieruchomości, to dany wzorzec umowy najmu jest rekomendowany przez agencję i niejednokrotnie łatwiej jest negocjować pewne zapisy, pewne warunki takiej umowy. Tak zwana potocznie ujmując zwykła umowa, czyli ta umowa podstawowa najmu lokalu mieszkalnego, może być zawarta na dowolny okres, w tym także na czas nieoznaczony. Jeśli najem nie trwałby dłużej niż rok, to nawet nie jest wymagana forma pisemna. Nie trzeba też korzystać z usługi notariusza przy umowach najmu. Nie trzeba bezwzględnie korzystać z umowy z notariusza. Ponadto część wynajmujących nie chce się dzielić z zyskami i z fiskusem, więc ukrywa fakt zawarcia umowy najmu. Z kolei umowa najmu okazjonalnego może być zawarta wyłącznie na czas oznaczony. Nie dłuższy niż 10 lat, więc jest to taka podstawowa, główna różnica pomiędzy tymi umowami. Taka umowa wymaga formy pisemnej, ustna nie wchodzi tutaj w grę, bo byłaby uznana za nieważną. Przy tym rodzaju umowy, czyli umowy najmu okazjonalnego, konieczna jest wizyta u notariusza. Umowę najmu okazjonalnego trzeba zarejestrować również w Urzędzie Skarbowym, bo tylko wtedy ten rodzaj umowy ma sens. Podobnie też jest w przypadku umowy najmu instytucjonalnego, też może być zawarta tylko i wyłącznie na czas oznaczony, choć czas trwania może być dowolny, czyli na przykład może być to nawet 15 lat. W praktyce akurat ta różnica nie ma większego znaczenia. Nikt nie wynajmuje mieszkania jedynie słownie, każdy teraz dba o to, żeby warunki ustalenia były jasno sprecyzowane, klarowne i jasne, zaakceptowane przez obie strony. Ponadto na wolnym rynku umowy najmu bez względu na ich rodzaj są zawierane na czas oznaczony. Najczęściej jest to rok czasu z możliwością przedłużenia. Tak naprawdę zawierana jest wtedy nowa umowa najmu po upływie właśnie tego okresu. Dla wynajmujących jest to okazja do tego, aby na przykład podnieść czynsz, pożegnać się z najemcą, który przysparzał kłopotów. Z kolei najemcy zawarcie umowy na rok może być też na rękę, żeby móc na przykład sobie znaleźć korzystniejszą ofertę. Albo jeżeli coś się zadzieje w życiu najemcy, coś trochę niespodziewanego, to ma możliwość też w niezbyt odległym czasie podjąć inne, nowe życiowe decyzje.
Umowa najmu mieszkalnego na czas oznaczony daje stabilizację, ale... No właśnie, i tutaj dotykamy sprawy bardzo ważnej, szczególnie dla najemców. Otóż umowy najmu mieszkania zawartej na czas oznaczony co do zasady nie można wypowiedzieć w trakcie jej obowiązywania. I stąd też wiele niesnasek i konfliktów związanych z umowami najmu. Ma to uchronić każdą ze stron przed niemiłą niespodzianką. Dla właściciela oznaczałoby to straty finansowe spowodowane tym, że lokal przez jakiś czas stałby pusty, zaś dla najemcy konieczność wynajęcia w ekspresowym tempie innego lokum, co mogłoby się związać na przykład z przenosinami dziecka do nowego przedszkola czy szkoły. Oczywiście wynajmujący i najemca mogą za obopólną zgodą wpisać do umowy najmu konkretne okoliczności, w których możliwe będzie jej wcześniejsze rozwiązanie, na przykład utrata pracy, konieczność przeprowadzki do innego miejsca. Jeśli najemcy nie uda się wynegocjować tego rodzaju zapisów w umowie najmu, wówczas kodeks cywilny daje prawo do ich wypowiedzenia tylko w dwóch przypadkach. Jeśli wada lokalu uniemożliwia korzystanie z niego, a wynajmujący nie usuną tej wady w wyznaczonym terminie, np. źle działające ogrzewanie, bądź drugi, jeżeli stan techniczny lokalu zagraża zdrowiu najemcy i jego rodziny, czyli np. zagrzybienie lub zbyt niska temperatura w mieszkaniu. Trzeba liczyć się z tym, że wynajmujący, żeby uniknąć strat, będzie kwestionował tego typu przesłanki. Trzeba też jednak nadmienić, że jemu nie wolno wypowiedzieć umowy najmu na czas oznaczony według własnego odczucia i własnego widzimisię tak zwanego. Takie prawo kodeks cywilny daje tylko w ściśle określonych w ustawie przypadkach, jeśli najemca na przykład zalega z czynszem za dwa pełne okresy płatności lub wykracza w sposób rażący lub uporczywy przeciwko obowiązującemu porządkowi domowemu. Umowa najmu okazjonalnego, czy trzeba jej się obawiać? Trzeba uczciwie przyznać, że właściciel nieruchomości ryzykuje dużo bardziej niż najemca, szczególnie jeżeli zawrą zwykłą umowę najmu. Gdy najemca przestaje bowiem płacić czynsz lub odmówi opuszczenia mieszkania po wygaśnięciu umowy najmu, to dla wynajmującego oznacza to po pierwsze ogromne straty, masy nerwów, brak możliwości wynajęcia i generowanie straty. Procedura pozbycia się nierzetelnego najemcy jest bowiem bardzo skomplikowana i czasochłonna, a samo rozwiązanie umowy najmu zajmuje co najmniej 4 miesiące, tak średnio. Jeżeli konieczne okaże się wszczęcie postępowania eksmisyjnego, to proces ten znacząco się wydłuży. Trzeba bowiem uzyskać w sądzie nakaz eksmisji, bowiem wówczas komornik podejmuje się usunięcia intruza z lokalu i może zdarzyć się, że sąd zgodzi się na eksmisję, ale do innego lokalu, który powinna zapewnić na przykład gmina, a ten proces już też może trwać latami.
Umowa najmu okazjonalnego od zwykłej umowy cywilnej różni się tym, że w tej pierwszej najemca musi wskazać rezerwowy adres, pod który się wyprowadzi w przypadku wykonania egzekucji opróżnienia lokalu. Zatem załącznikami do takiej umowy są oświadczenie najemcy w formie aktu notarialnego, w którym poddaje się on dobrowolnie egzekucji i zobowiązuje do opróżnienia lokalu we wskazanym przez właściciela terminie, oraz oświadczenie dysponenta lokalu wskazanego przez najemcę, że zgadza się go przyjąć pod swój dach. Z czym się wiąże jeszcze ta umowa? No, z poniesieniem kosztów notariusza. Średnio około 300 czy około 300 zł. Kolejna taka czynność to umowę należy w ciągu 14 dni zgłosić do Urzędu Skarbowego. Umowa najmu instytucjonalnego będzie chronić tylko firmy, ale w swojej konstrukcji będzie niezwykle, niezwykle podobna. Drodzy Państwo, zatem przy umowach najmu zawsze bądźmy czujni, negocjujmy warunki i nie podpisujmy umów, które w dobrej wierze wierzymy, że współpraca będzie się prawidłowo toczyła, ponieważ zawsze umowę podpisujemy na czas sporu. Umowy najmu, na co zwracać uwagę? Na rynku funkcjonują trzy formy umowy najmu mieszkania. Zwykła umowa cywilnoprawna, umowa najmu okazjonalnego oraz umowa najmu instytucjonalnego. Między nimi są spore różnice. Zatem co trzeba wiedzieć, aby uniknąć niemiłych niespodzianek? Wspólną cechą wszystkich rodzajów umów najmu mieszkania jest to, że określają prawa i obowiązki wynajmującego, właściciela mieszkania, ale też najemcy. Rzecz jasna, nie ma tu mowy o tak zwanej wolnej amerykance, ponieważ zasady współpracy, prawa i obowiązki określa również Ustawa o ochronie praw lokatorów oraz Kodeks cywilny. Niezgodne z tymi przepisami rozwiązania w umowie najmu nie mają mocy prawnej. W praktyce oznacza to brak możliwości ich wyegzekwowania w sądzie w razie ewentualnego sporu. Oczywiście każdy rodzaj umowy najmu ma swoją specyfikę, a różnice dotyczące np. kwestii kluczowej, jaką jest możliwość pozbycia się najemcy zalegającego z czynszem mieszkania, najmu lub odmawiającego wydania lokalu. Która umowa zatem będzie najlepsza dla konkretnego najemcy? Należy zweryfikować założenia, którymi i przepisy prawne, które obowiązują przy tych rodzajach umów. Oczywiście, od czego zależy rodzaj umowy najmu mieszkania? No oczywiście to właściciel mieszkania, czyli wynajmujący, zazwyczaj rekomenduje, podsuwa najemcy do podpisania umowy najmu w określonym kształcie, jako ta strona trochę z silniejszą pozycją w tym stosunku prawnym.
Najemca może co najwyżej prosić o opracowanie innej umowy, zawnioskować o zmiany bądź zaproponować inny wzorzec umowny, bądź zrezygnować z takiej oferty. Więc albo rezygnujemy, albo próbujemy negocjować jej warunki bądź kształt tej umowy. Na przykład bardzo ważne zapisy, które niejednokrotnie podlegają negocjacji, to jest wysokość kaucji bądź wcześniejszego wypowiedzenia, bądź przesłanki umożliwiające rozwiązanie umowy bez okresu wypowiedzenia. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której należy wiedzieć. Otóż zwykłą cywilnoprawną umowę najmu może zaproponować najemcy każdy wynajmujący, czyli zarówno prywatny właściciel pojedynczego mieszkania, jak i osoba lub firma, która wynajmuje mieszkania w ramach działalności gospodarczej. Z kolei umowę najmu okazjonalnego może wybrać tylko ten pierwszy wynajmujący, tak?